Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jak zwykle FourmaX, a tymczasem powracamy do naszej super kampanii. Dzisiejszy odcinek będzie przeglądem świata w roku 1150. Zapraszam. W roku 1100 Norwegia, a także Szwecja były mocno podzielone, jednak co ciekawe w Szwecji znajdował się zakon krzyżacki. Finlandia natomiast była zjednoczona pod wodzą ugrofińskiego państwa Suomi, czyli Finlandii. Na zachodzie tego regionu dominował katolicyzm, mieliśmy także pozostałości religii nordyckiej i w tym regionie mogliśmy zaobserwować duże wpływy jednej z herezji katolicyzmu, lollardyzmu. W Finlandii zaś panowała religia ugrofińska. Na zachodzie tego regionu mieliśmy głównie kulturę nordycką, jednak zaczęły się wyodrębniać takie jak kultury jak kultura norweska, duńska, a także szwedzka. Na wschodzie mieliśmy kulturę fińską, a także lapońską. I po 50 latach nie mamy w tym regionie praktycznie żadnych zmian, poza niewielkim wzrostem znaczenia państwa Norwegii. No i także co ciekawe, do tego regionu wdarło się także Imperium Lechii. Religie w miarę pozostawały niezmienne, jednak nastąpiła niewielka katolizacja Finlandii, no i kultury także nie zmieniały się. Okej, czas na Wyspy Brytyjskie w roku 1100. No i mieliśmy tutaj głównie cztery dominujące państwa, a więc Francję i Księstwo Bedford na południu, Królestwo Walii, oczywiście w Walii, a także na Irlandii, no także bardzo osłabione i zmagające się z dużą ilością buntów Królestwo Szkocji. No i niezmieniająca się sytuacja religijna w tym regionie zaczęła się zmieniać dopiero teraz, no ponieważ w tym regionie mamy olbrzymią epidemię rozmaitych herezji. No i w kulturach mamy pewną ciekawą rzecz, no ponieważ kultura walijska znacząco rozszerza się, m.in. na ziemiach irlandzkich, północnoangielskich, a także szkockich. No i po 50 latach mamy wyłonienie się dominującego państwa w tym regionie, którym została ostatecznie Walia. W tej chwili kontroluje niemalże całą Irlandię, całą Walię, północno-zachodnią Anglię oraz dużą część Szkocji. Sytuacja religijna nieco uspokoiła się, no i ponownie w tym regionie zaczyna dominować katolicyzm. No i jeśli chodzi o sytuację kulturową, oczywiście mamy tutaj rozrost kultury walijskiej, no a także dość ciekawą rzeczą jest to, że panująca od setek lat w Szkocji dynastia piktyjska została obalona, no i w tej chwili na tronie szkockim siedzi przedstawiciel dynastii francuskiej, no i z jego inicjatywy duża część ludności w południowej Szkocji zaczyna mówić po francusku. Czas na region Europy Zachodniej. W 1100 roku nie było tutaj dominującego państwa, jednak znaczącą pozycję w tym regionie odgrywały Francja, Francja Środkowa, Burgundia, a także Polska, która po udanej Wielkiej Świętej Wojnie zagarnęła całe Niemcy. Na wschodzie tego regionu mieliśmy Słowian, natomiast na zachodzie katolików, Katarów i Waldensów. W południowej Francji mieliśmy także, co ciekawe, islam. Sytuacja kulturowa w tym regionie była bardzo niestabilna, no ale głównie były tutaj trzy kultury, takie jak frankońska, frankijska, a także, co ciekawe, polska.
Po 50 latach nie mamy dużych zmian, poza tą, że Niemcy po sukcesywnej rebelii oddzieliły się od państwa polskiego, no i w tej chwili są niepodległym państwem. Możemy także zaobserwować niewielki rozrost Burgundii. Sytuacja religijna w tym regionie także uspokoiła się, no i na wschodzie niewielkiej ilości w centrum mamy Słowian, a w reszcie regionu katolicyzm. No i proszę, sytuacja kulturowa bardzo się zmieniła, ponieważ możemy tu zaobserwować olbrzymi rozrost tradycji i języka polskiego. Następnym regionem jest Półwysep Iberyjski i w 1100 roku był niemalże całkowicie opanowany przez rozmaite sułtanaty i emiraty arabskie, natomiast na północy mieliśmy także dwie posiadłości francuskie. Islam obejmował niemalże cały region, a dominującą kulturą stała się kultura andaluzyjska. I po 50 latach możemy zaobserwować dość spory upadek państw islamskich, no i bardzo niewielką rekonkwistę na północy. Cały ten region jest opanowany przez islam, oprócz niewielkich skrawków terenu na północy. Sytuacja kulturowa na południu jest bardzo stabilna, jednak na północy już niekoniecznie. Ok, czas na region Półwyspu Apenińskiego, no i w 1100 roku dominującym państwem w tym regionie była Chorwacja, a na południu mieliśmy także, co ciekawe, posiadłości bizantyjskie i niepodległe Królestwo Sycylii, które właśnie wyzwoliła się spod niewoli Bizancjum. Włochy niemalże już nie istniały, a najciekawszą rzeczą w tym regionie było to, że powstało tutaj niepodległe i niezależne państwo najwyższego kapłana słowiańskiego, które było umiejscowione w Rzymie. Północna i centralna część regionu jest zdominowana przez słowiaństwo. W centrum mamy także katolików, natomiast południe zdominowane jest przez wyznawców religii prawosławnej. No i językami, które dominowały tutaj, był język grecki, włoski, lombardzki, a także polski na północy. I po 50 latach nie mamy dużych zmian, poza tym, że Bizancjum podbiło znaczną część Sycylii i południowych Włoch. Sytuacja religijna praktycznie nie zmieniała się, natomiast mogliśmy zaobserwować rozrost kultury polskiej i greckiej kosztem kultury włoskiej. Ok, przejdźmy do centralnej Europy. I na początku XII wieku dominującym państwem w tym regionie była oczywiście dość silna i scentralizowana Polska. Mieliśmy tutaj także potężne państwo wojowników Peruna, stabilne i niezmieniające się Czechy od setek lat, i Pomorze, które w tamtym czasie zmagało się z buntem. Większość ludności w tej regionie wyznawała słowiaństwo i dominującą kulturą była kultura polska, pomorska i czeska. Po 50 latach w tym regionie zaszły dość spore zmiany. Pomorze w tej chwili jest bardzo niestabilne i musi się zmagać z kolejnymi buntami. Czechy utraciły znaczną część Moraw na rzecz państwa wojowników Peruna, wyzwoliło się państwo Fejeru, a Polska przeistoczyła się w Imperium Lechii, które zostało niewątpliwie decydującym graczem w tym regionie. Religia ugrobałtycka, która wcześniej dominowała w Litwie, została całkowicie zastąpiona religią słowiańską. W tej chwili nie ma absolutnie żadnych wyznawców religii ugro-bałtyckiej. Kultura, język i tradycje polskie nabierają na znaczeniu, rozwija się także w niewielkim stopniu kultura pomorska. Okej, czas na region Bałkan, Azji Mniejszej i Kaukazu. Na zachodzie tego regionu mieliśmy stabilne i słowiańskie Królestwo Chorwacji, natomiast w pozostałej części tego regionu potężne i praktycznie niezniszczalne Imperium Bizantyjskie. Dominowało tutaj prawosławie, na zachodzie mieliśmy natomiast Słowian.
Słowianie mieszkający w tym regionie mówili po chorwacku, natomiast w pozostałej części tego regionu mieszkali Grecy. W 50 latach nie ma żadnych wyraźnych zmian, poza tym, że Królestwo Chorwacji podbiło niewielką część Serbii. Bizancjum musi się w tej chwili zmagać z buntem. Co ciekawe także Bizancjum utraciło niewielkie połacie ziem w Kaukazie na rzecz Imperium Hafizidów. Religie i kultury nie zmieniały się. Czas na region Rusi i Stepów. No i na zachodzie mieliśmy tutaj wdzierające się do tego regionu Królestwo Finlandii. Niżej na południu mieliśmy Królestwo Rusi Czernichowskiej, a w centralnej części tego regionu mieliśmy dość potężne, pogańskie Królestwo Rusi. Innymi, bardziej znaczącymi państwami było Wielkie Wodzostwo Jugry, Kaganat Bułgarii Nadwołżańskiej, a także Turkestan. W tym regionie dominował tengryzm, a także religia ugrofińska, jednak co ciekawe mieliśmy tutaj dość duże starania Bizancjum o schrystianizowanie tego regionu. Nie było tutaj praktycznie żadnej dominującej kultury, jednak my mogliśmy zaobserwować dość duży rozrost kultury mordwińskiej. Do tego regionu wdzierała się także, co ciekawe, kultura polska. Po 50 latach zaszły tu bardzo duże zmiany. Królestwo Finlandii straciło niemalże wszystkie ziemie na północy tego regionu na rzecz Zakonu Krzyżackiego. Ruś i Lechia dokonały niewielkich podbojów, natomiast Ruś coraz prężniej wdzierała się na stepy i przekroczyła już Ural. No i aż 5 prowincji w tym regionie było pod kontrolą Zakonu Krzyżackiego. I w 1150 roku możemy także zaobserwować jedną z najbardziej znaczących zmian, jakie zaszły w tym regionie od początku średniowiecza. No bo ponieważ potężne państwo Rusi Nowogrodzkiej przeszło na katolicyzm. Tym samym religia ugrofińska została wytępiona z regionu Rusi. W tym regionie mieliśmy także upadający tengryzm. Można było także zaobserwować rozwój kultury polskiej, a także mordwińskiej na zachodzie. Czas na Indię, no i na pozycję dominatora w roku 1100 wysunęło się potężne imperium bengalskie pod dowództwem dynastii Pala. W imperium panował buddyzm, natomiast w pozostałej części tego regionu hinduizm niemalże prawie w ogóle nie przyjął się w tym regionie i w tej chwili jest zastępowany przez dżinizm. Nie było tutaj żadnej dominującej kultury, natomiast mieliśmy rozwój kultury hinduskiej. Po 50 latach nie mamy wielkich zmian, jak możemy zaobserwować, że państwo Bharu znacznie straciło na wartości, Imperium Pala musi się w tej chwili zmagać z potężnym buntem, natomiast południe Indii jest niezmienne. Buddyzm ma pewne problemy, ale nie takie jak hinduizm, który jest coraz szybciej zastępowany przez dżinizm. I widzimy oczywiście rozwój kultury hinduskiej. Czas na region Półwyspu Arabskiego i Persji. I w regionie tym dominował oczywiście potężny kalifat Hafizidów, no który niestety stracił dość sporą część połaci ziem w Persji. W regionie tym dominował sunnizm, no i mieliśmy już resztki zaratusztrianizmu. Kultura perska została całkowicie wyniszczona i wytępiona, no ponieważ już praktycznie nie istnieje i jest na najlepszej drodze do całkowitego zniknięcia z mapy.
Po 50 latach nie mamy dużych zmian, jednak kalifat Hafizidów zaczyna się podnosić, no i podbił on nieznaczne tereny w Persji. Sytuacja religijna prawie się nie zmieniła, no a kultura beduińska staje się w tej chwili jedną z największych kultur na świecie. Czas na region Afryki, no i na północy mieliśmy lokalne arabskie państewka, natomiast na południu, na zachodzie potężne plemienne królestwo Mali, natomiast na wschodzie królestwo Nubii i Abisynii. Na północy dominował sunnizm, w Tunisie mieliśmy także, co ciekawe, katolików, natomiast na południu lokalne wierzenia afrykańskie. Na północy dominowali Beduini, natomiast na południu Etiopczycy i zachodnie kultury Afryki. No i po 50 latach nie widzimy żadnej zmiany, jeśli chodzi o sytuację polityczną, religijną. Natomiast dużą zmianą, jeśli chodzi o kultury, jest znaczny rozrost kultury beduińskiej na północy Afryki. Ok, spójrzmy teraz na statystyki. No i spójrzmy na religię. Katolicyzm w tej chwili ma autorytet na poziomie 60, a więc dość zregenerował się po Wielkiej Wojnie ze Słowianami. No i rozmiar tej religii to aż 253, tak więc jeszcze nie jest aż tak najgorzej. Natomiast najciekawszą rzeczą, jeśli chodzi o tą religię, jest nowy papież, ponieważ papieżem został Ewaristus II, który jest Mordwinem i wcześniej urzędował w biskupstwie szeremeńskim na Rusi. Prawosławie jest na lepszym poziomie autorytetu niż katolicyzm, ponieważ autorytet tej religii to 75, jednakże rozmiar jest nieco mniejszy. Kolejny jest sunnizm, który się trzyma fenomenalnie. Dalej mamy rozmaite herezje, różne pogańskie religie. I mamy w końcu nordycyzm, o którym dowiadujemy się, że już niemalże został wytępiony, ponieważ w tej chwili obejmuje tylko 3 prowincje. Mamy także słowiaństwo, którego autorytet znacznie upadł w ostatnich latach przez różne wojny domowe, przegrane święte wojny i przegrane wielkie święte wojny. Rozmiar tej religii to aż 216, tak więc jest to jedna z dominujących religii w Europie. Mamy także religię ugrofińską, która także upadła poprzez przyjęcie przez Ruś katolicyzmu. No i także mamy buddyzm, dżinizm i hinduizm. No i tak jak dało się zauważyć wcześniej, dobrze trzyma się buddyzm i dżinizm, natomiast hinduizm jest w tej chwili na fatalnym poziomie, jeśli chodzi o autorytet. No i dżinizm zajmuje najwięcej prowincji w regionie Indii. Mamy także niepodległe państwa. No i najbogatszym państwem na świecie jest Zakon Krzyżacki. Na drugim miejscu, co ciekawe, mamy także wojowników Peruna. No i ciekawostką jest to, że najbiedniejszym obecnie państwem na świecie, które jest pogrążone w długach, jest Imperium Lechii. Najbardziej prestiżowym państwem na świecie jest oczywiście Imperium Arabskie, na drugim miejscu mamy Bizancjum, na trzecim, co ciekawe, Niemcy, na czwartym Ruś, no i na piątym finalnie mamy Imperium Lechii. Niżej mamy takie państwa jak Imperium Pala i Chorwację. Najbardziej pobożnym państwem na świecie są Niemcy, co jest dość dużym zaskoczeniem. Następnie mamy bunt Imperium Bengalu, na trzecim miejscu są Templariusze, a niżej mniej znaczące państwa w polityce Imperium Lechii. Obecnie najwięcej punktów na świecie zgromadziło Bizancjum, a na drugim miejscu, co ciekawe, mamy Imperium Lechii. Największym zaskoczeniem tu jest to, że na trzecim miejscu mamy Czechy, a potem już mamy wojowników Peruna, Imperium Pali i Chorwację.
Największym państwem na świecie jest Imperium Hafizidów, na drugim miejscu mamy Bizancjum, natomiast na trzecim jest Imperium Lechii. Co ciekawe, na czwartym miejscu są Niemcy, a na piątym Chorwacja. No jednak możemy tu zobaczyć pewną zależność, ponieważ Imperium Arabskie ma ponad 700 włości, Bizancjum ponad 400, a na trzecim miejscu jest Imperium Lechii, które ma niecałe 200, tak więc przeskok jest bardzo duży. Obecnie największą armią na świecie dysponuje Imperium Arabskie, drugą największą armią na świecie jest armia bizantyjska, jednak w ogóle nie umywa się do armii arabskiej, która jest ponad dwukrotnie większa. Na trzecim miejscu mamy, co ciekawe, Chorwację, na czwartym Niemcy, a na 14. miejscu Imperium Lechii, które w tej chwili niestety dysponuje tylko niecałymi 14 tysiącami żołnierzy. Okej, tak więc to było na tyle przeglądu świata w roku 1150. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. I cóż, zapraszam do kolejnych moich produkcji. No i trzymajcie się, cześć.